Cześć, witajcie, z tej strony Lukas, witam Was w kolejnym unboxingu. Co my tutaj mamy, Wy jeszcze, moi kochani, nie wiecie, ponieważ teraz tym razem Wam nie napisałem w opisie, czego unboxing dotyczy. Unboxing przeze mnie długo oczekiwany. Eee, tak więc przez to też właśnie, że to, co tu jest w środku, chciałem jak najszybciej odpakować, rozpakować, czy też otworzyć, jak kto woli. E, już nie pokazywałem kamery, nie zmieniałem, jak to zawsze bywało, tak więc przystępujemy do unboxingu. Tak więc otwieramy sobie tutaj e, to pudełeczko. Tak, długo na to czekałem, powiem Wam, długo, długo. Wspominałem też o tym w moich e, vlogach, często także w moich materiałach. Więc może niektórzy z Was, którzy oglądali, domyślają się, co jest w środku, w tym tutaj zapakowanym. E, Uuu, dobra, jest, jest, bo myślałem, że nie ma tutaj nic, ale jest. E, domyślałem się, co tu może być, tak? Także zaraz sobie tutaj to rozpakujemy. Mamy tutaj nożyk, więc już się dzisiaj przygotowałem. Dosyć dobrze zapakowane. Mm. Dobra. Odpakowujemy to. Jest, jest pudełeczko kolejne. Folię wyrzucamy. Dalej nie wiecie, co to jest, nie? Ale już, już za chwileczkę będziecie wiedzieć. Będziecie widzieć to cudo. Tak, to jest, moi kochani. O, jeszcze to zdejmiemy. Dobra. Dobra. Wow, co tu my mamy? Eee, aha, jest tutaj jakaś mm, ulotka z firmy Rode. Oczywiście Rode to firma, która produkuje między innymi e, mikrofony. Tak więc tu mamy e, właśnie jakąś ulotkę promocyjną z Rode. Tu mamy też jakiś program, którego w ogóle nie kojarzę. Wersja jakaś taka tutorialowa. O, nie wiem, czy widzicie dobrze, bo nie wiem, czy się e, zoom dobrze zrobił. Dokładnie ostrość, ale myślę, że jest ok. Dobra, ale to na razie wyrzucamy, tego nie potrzebujemy. Najważniejsze jest to, co tutaj widzicie. Tak, dokładnie, moi kochani, to jest to, o czym często Wam wspominałem. To jest mikrofon e, Blue Yeti, na który bardzo długo czekałem. Zaraz sobie go otworzymy, zobaczymy, jaki on jest. Nie wiem, czy to pudło jest takie duże, czy on faktycznie jest taki duży. Co my tutaj mamy w ogóle? E, aha, patrzcie, on tutaj ma różne, tutaj macie różne, różne, różne tryby macie właśnie, w jakich on, ten mikrofon może pracować. Nas ogólnie będzie interesował tryb cardioid. Cardioid. Mm, tego trybu będziemy najczęściej używać, a dokładnie ja będę go używał najczęściej w swoich materiałach. Dobra, dobra, otwieramy to pudło, zobaczmy, co jest w środku. Mam nadzieję, że mikrofon jest w środku, bo jest, ale on jest, albo to pudło jest takie duże, albo on jest taki duży. Chwila, muszę tutaj lekko to otworzyć, żeby tego pudełka nie uszkodzić.
Dobra, otwieramy. Nie wiem, czy wy widzicie, ale powinniście w sumie widzieć. E, staram się właśnie, żebyście jak najlepiej to tutaj zobaczyli. Wow, kolejne pudło w kolejnym pudle. Dobra, to pudło jest puste. Tak więc jak widzicie, to pudełko jest puste. Ok. Odkładamy go i co mamy? Mamy kolejne e, pudełko. Dobra, otwórzmy to. Aha, ono jest tutaj znowu zaklejone. Musimy go sobie rozciąć. Dobra, nawet to idzie. Dobra, jest pudełko tutaj rozcięte. No i cóż, otwieramy. Zobaczmy, co tutaj jest w pudełku. W pudełku mamy na samej górze kabel U S B, tak? Z jednej strony mamy tutaj U S B dwa zero, tutaj mamy natomiast U S B, mikro U S B, tak więc to pewnie wchodzi do mikrofonu, to natomiast do komputera. Kabel jest dosyć długi, z tego co widzę, zaraz tutaj sobie to otworzymy. Kabelek jest dosyć długi, to jest dużym, dużym plusem tego, ponieważ ja komputer mam troszkę dalej niż mikrofon będzie stał, tak więc ten kabel będzie e, bardzo dobry, ponieważ na pewno mi go nie braknie, przynajmniej nie powinno mi go braknąć, bo jest dosyć e, długi z tego co widzę. Co my tutaj mamy dalej? Ulotka reklamowa, bądź też instrukcja obsługi. Eee, eee, dobra, takim czymś zawsze wiecie co się robi. Pynk i nie ma. Dobra, lecimy dalej, przechodzimy do chyba części teraz najważniejszej tutaj. Oj, nie chcę coś wyjść. Eee, chwila, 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 chwila. Wow, jest, jest, dobra, mamy. Eee, tak jak widzicie, hmm, chwila, to może całe wyciągnę. Eee, pudełko puste wyrzucamy. Mm. O Jezu, ale on jest ciężki strasznie. Dobra, wyszedł, jest. Jest mikrofon Blue Yeti, tak, dokładnie mikrofon, na który czekałem. Co my tutaj mamy? O, tu mamy żel e, przeciw wilgoci, także to też możemy sobie wyrzucić. Żelu nie ma. Przechodzimy do rzeczy najważniejszej, czyli właśnie do mikrofonu Blue Yeti. On tutaj coś chyba jest skręcony lekko. O właśnie, musimy go e, rozłożyć. Uuu, wy teraz chyba tego dobrze nie widzicie, więc muszę troszkę kamerę zmienić. Sekunda, zaraz wracamy. Dobra, jesteśmy z powrotem. Mam tutaj taki większy zoom dla Was, więc mam nadzieję, że będzie go bardzo dobrze widzieć. Tak wygląda mikrofon Blue Yeti. Jest dosyć duży, naprawdę jest, jest ogromny. Myślałem, że on jest troszkę mniejszy, bądź też dość trochę mniejszy, ale jest, jest, mikrofon jest bardzo, bardzo duży. Dobra, co my tutaj mamy? Tutaj mamy u góry, z tego co widzę, o tutaj patrzcie, mi tutaj jakiś styropian wyleciał. Pink, dobra, nie ma go. Eee, o Jezu, ale się zasapałem normalnie, ale się zasapałem. E, u, sam, u samej góry mamy tak, tu mamy przycisk e, mute. O, słyszycie, on tak klika, nie wiem czy słyszycie.
Powinniście słyszeć. Bardzo fajny przycisk mute, który właśnie pozwala na e, wyciszenie mikrofonu wprost z niego, tak więc nie musimy tutaj nigdzie klikać. E, a czy nie musimy nigdzie klikać w komputerze, tak, tylko tutaj właśnie na nim sobie klikniemy i, i możemy sobie bez problemu mikrofon wyciszyć. Poniżej jest przycisk volume. E, volume, żebyście, on tak jest tutaj taki trochę tak op-, opór ma, gdzieś tak jakby haczył chyba, ale to chyba takie tylko takie e, złudzenie jest. Volume, moi kochani, służy nie do zgłaśniania siły mikrofonu bądź też e, mocy jego. Volume służy do zwiększania głośności na słuchawkach. Tak dokładnie, nic bardziej mylnego. Tutaj pod spodem mamy wejście słuchawkowe, z tego co widzicie. Tutaj jest dokładnie wejście na słuchawki. Można tu się wpiąć słuchawkami i wtedy słyszymy siebie dokładnie właśnie w słuchawkach. Tu też mamy właśnie tą regulację, o której wspominałem, e, głośności słuchawek. Bardzo fajny patent, bardzo fajny bajer. Naprawdę twórcy tego mikrofonu, czy też producenci pomyśleli o tym i, i jest to jak najbardziej e, bardzo duży plus. Tu jeszcze odnośnie tego mute, który jest, on prawdopodobnie, jeżeli będzie zapalony, będzie się świecił chyba na czerwono, bo tu widzę też diodę w środku. Nie wiem, czy widzicie, o, jest tutaj taka dioda, widzicie, tu jest taka dioda. Ona pewnie będzie się świeciła na jakiś e, kolor później. Dobra, tu pod spodem jeszcze mamy jedno wejście, to jest wejście e, właśnie mikro U S B, które tutaj wpinamy ten kablem, który Wam wcześniej pokazałem. Następnie następnym kablem później do komputera. Tak wygląda przód, tak wygląda e, cały mikrofon. Widzicie, jak go obejmę jest, no nawet nie mogę go całą ręką objąć, tak więc jest, jest e, bardzo, bardzo gruby ten mikrofon. No też myślę, że będzie służył mi przez dobre parę lat, tak, bo, bo jest to dosyć dobry mikrofon i myślę, że, że szybko go na inny nie wymienię bądź też nie zamienię. Tu mamy jeszcze takie dwie pokrętła, które właśnie można sobie regulować e, promień, znaczy te promień, e, odległości tego mikrofonu, bądź też kąty nachylenia. E, dobra, co my tu mamy dalej? Tu mamy przód, spód. Na spodzie już widziałem, tutaj mamy takie e, gąbki, trzy gąbki, jeden, dwa i trzy. Gąbki są też bardzo dobrym plusem tego mikrofonu, ponieważ e, gdy mamy jakąś śliską powierzchnię, to wtedy jeżeli damy sobie ten mikrofon, to nam się nie będzie e, ślizgał. Tak, tu akurat mam serwet, więc tu mi się ślizga, ale jeżeli teraz serwet sobie odsuniemy, damy sobie go tutaj normalnie na blat, to patrzcie, nie ma w ogóle siły, żeby go ruszyć, bo bardzo dobrze trzyma. Tak więc gąbki e, są bardzo dobrym plusem tego mikrofonu i też E, myślę, że, że, że bardzo dobrze, że są. A co my tu mamy dalej? Z tyłu mikrofonu, mikrofon z tyłu wygląda dokładnie tak. Mamy tutaj dwa pokrętła. Tu właśnie jest pokrętło gain. Tutaj jest pokrętło gain, e, dzięki którym możemy właśnie... E, o, jakiś luj mi znowu pisze. E, z pokrętłem tym możemy właśnie zwiększać moc, czy też siłę, siłę mikrofonu naszego, o którym właśnie wam mówiłem wcześniej, że to nie ten volume, który jest z tyłu, a czy z przodu, tylko tu właśnie jest gain z tyłu do zwiększania siły, siły mikrofonu. Poniżej mamy różne tryby pracy, które właśnie widzieliście na samym początku na, na tym kartonie. Ja ogólnie będę używał tego trybu tutaj Cardioid, który mam, na którym mówiłem na samym początku, więc od razu sobie e, ust... O, jakoś ciężko idzie. Dobra, jest. E, chyba jest, tak, jest, jest tryb Cardioid i ten tryb to sobie tutaj e, zostawimy. Tak więc następne moje, e, moi kochani, może nie vlogi, nie wiem, czy, czy we vlogach też będę go wykorzystywał, czy też nie, jeszcze zobaczymy. Są takie przejściówki, też widziałem z U S B na mm, jacka, więc w sumie do aparatu gdzieś z boku na pewno by się dało to podpiąć, także zobaczymy, ale na pewno e, w moich materiałach, które będę dla Was nagrywał lub też na streamach, e, będą właśnie, będzie właśnie wykorzystywany ten mikrofon. Teraz będą dwa odcinki The Forest, które mam już nagrane, więc siłą rzeczy nie mogę ich jeszcze raz nagrać z e, tym mikrofonem, ale powiedzmy już odcinek FIFA, który się pojawi bodajże pojutrze i The Forest chyba pod koniec przyszłego tygodnia, tak? Bo dzisiaj mamy Sylwester, ja to dla Was nagrywam, Wy to widzicie jutro, czyli w nowy rok mniej więcej. E, tak więc pod koniec tygodnia, gdzieś koło piątku, będzie chyba już nowy The Forest, e, bodajże odcinek szesnasty już, nawet teraz nie kojarzę. E, ale w każdym razie będzie w opisie, że jest, e, albo nawet też powiem na samym początku, że będę, że już jest nagrywany właśnie ten materiał tym oto mikrofonem Blue Yeti. Tak więc ja Wam dziękuję za uwagę. Oczywiście, jeżeli Ci się podobało, to daj łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to oczywiście wejdź, zasubskrybuj, udostępnij. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!